Siemanko, słuchajcie, w tym filmiku zdradzę wam sekret, może nie sekret, ale bardzo fajną metodę, żeby robić narożniki. Ja tutaj robię sobie dozownik, może nie sobie, ale robię dla klienta. I te narożniki tutaj będę robił takim produktem, który się nazywa Akemi Platinum. To jest ogólnie klej do kamienia. I dlaczego on jest taki fajny? On jest fajny, bo ogólnie kolor mogę sobie zrobić sam, więc zaraz ja się wezmę za robienie koloru, żeby dobrać go do tych płytek. Ogólnie to on jest taki, taki beżowy, szaro, taki przezroczystawy, coś takiego. Tak to wygląda i też jest świetnym klejem. On bardzo fajnie skleja płytki. To, to wszystko tu w środku jest tym sklejone. A teraz już ładnie już, e, zrobię narożniki. Ale pierw sobie dobiorę kolor yy, i biorę się za robotę. Jak chcecie, to zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Dobra, ja się biorę za robienie koloru, a wy sobie możecie na to patrzeć. No, kolor robiłem sobie na płytce, żeby go mniej więcej dopasować. Wiadomo, że idealnie mi nie wyjdzie, ale jest bardzo podobny. I teraz, co jest fajnego w tym? Normalnie jakbyście sobie robili narożniki yy, żywicą, czyli fugą epoksydową, no to musicie poczekać około jeden dzień, żeby jakoś to później jeszcze zeszlifować, dopracować. Natomiast tutaj do tego ja sobie dodam ten utwardzacz, który jest, ma też kolor biały, więc on mi troszkę to rozjaśni, więc to trzeba po prostu z tym też uważać, pamiętać o tym, jak się będzie kolor robić. I w momencie, kiedy ja sobie tego utwardzacza dodam troszkę więcej, to ja po prostu po piętnastu minutach będę mógł sobie te wszystkie narożniki szlifować i będą miały twarde. One będą już jak kamień. Więc to jest, jeśli chodzi o ten materiał, po prostu mistrzostwo świata. Więc dlatego zobaczcie sobie, ja sobie to rozdzielę na dwie części, może nawet nie na dwie części, ale sobie zostawię troszkę tego tutaj, a tą część zmieszam sobie z utwardzaczem, tą tutaj, i sobie porobię te narożniki, przeszlifuję je. Jak zostaną mi jakieś dziurki czy coś, to to wtedy właśnie użyję tą drugą część, którą sobie zostawiłem, żeby to pozalepiać.
Teraz tak, jeżeli wam to stwardnieje, oczywiście mowa o żywicy, jeżeli wam stwardnieje, no to ona się już będzie nadawać do obróbki. Ja sobie za-, zawsze zostawiam na szpachelce trochę tego i widzę, w jakim ona stanie się znajduje. Ona na początek robi się taka galaretkowata, ale po chwili robi puf, robi się normalnie taki boost i to się zaczyna robić po prostu coraz twardsze, twardsze, twardsze. I dochodzi do takiego momentu, że można to nożykiem fajnie sobie odcinać, a później wszystko sobie szlifować, więc ja poczekam te pięć minut, żeby mi to troszkę jeszcze się zrobiło bardziej twarde i pokażę wam, jak będę obrabiał sobie tutaj ten dozownik. No i dobra, to ogólnie zaczęło się już robić takie galaretkowate, takie twardawe, galaretkowate, więc on już jest taki prawie, prawie. I teraz dobrze po prostu mieć ostry nożyk i możecie sobie to fajnie wszystko pościnać. Ten nadmiar tego, co tu jest. To właśnie fajne, póki jest tak, takie jeszcze nie jest zbyt twarde do obcinania. Jakbyście taką gumę obcinali, nie? I teraz słuchajcie, minęło dziesięć minut od tego czasu, kiedy ja to nałożyłem. Więc zobaczcie, jak szybko możecie sobie obrobić narożniki. Nie musicie czekać tyle czasu, dlatego jak dla mnie ten produkt jest po prostu petarda. Produkt mi go pokazał gościu w Niemczech. Bardzo dobry glazurnik, dla którego pracowałem. Nie tylko glazurnik, ale i też kamieniarz. Więc dlatego on z tymi żywicami sporo miał do czynienia. O, zobaczcie, to się fajnie odcina. Oczywiście to, co nie zdążę odciąć, to będę musiał zeszlifować. Aczkolwiek... I teraz tak, tutaj też zależy, ile sobie tego utwardzacza dacie. Bo jak dacie go mniej, no to on będzie dłużej, nie? Yy, wiązał. Ogólnie jest przyjęte, że dwa procent tego się daje, nie? I wtedy tam w przeciągu piętnastu minut on zacznie wiązać, nie? On tu jeden taki kawałek odpadł, ale to sobie dla, właśnie dlatego zostawiłem tą drugą część, żeby podokładać i w tym samym kolorze, nie? Dobra. No. Zaraz się zacznie szlifowanie.
No i dobra, ja sobie przeszlifowałem te narożniki, ale jak widać mam takie dziurki gdzieniegdzie jeszcze, to wszystko trzeba poprawić. Tu gdzieś za bardzo kant jeszcze widać, nie? Ja to sobie zawsze robię na dwa razy, muszę ten ołówek też zmyć, bo mi będzie brudził. Tutaj jest też tak nierówno, ale teraz zobaczycie, czym będę robił drugą warstwę. I teraz śmiejcie się, ci, ci którzy chcecie, ale widzicie ten profil? Przez to, że on ma takie zaokrąglenie na końcu, to ja sobie będę prowadził tym profilem i będę zaciągał sobie tą żywicę, żeby po prostu zostawał taki nadmiar tego. Więc ja sobie teraz znowu tą y, żywicę rozmieszam y, z utwardzaczem i sobie teraz to zrobię, więc możecie znowu sobie popatrzeć. I teraz popatrzcie na to, widzicie te narożniki? Zostały tylko te boki jakby do ściągnięcia, ale sam narożnik, on ma taki jakby ładny, zaokrąglony kształt, nie? Ja sobie teraz znowu poczekam, żeby to złapało i wtedy już zacznie się konkretne obrobienie tego. Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda, nie? Bo teraz ten nadmiar to sobie go otetnę, patrzcie. No i dobra, zobaczcie, te narożniki mam takie już ładne, okrągłe, ale zostają gdzieś takie jeszcze takie troszkę brzydkie rzeczy. I to wtedy już bierzecie sobie, ja tu mam sto osiemdziesiąt i sobie to wszystko ładnie tą sto osiemdziesiątką obrobię, aczkolwiek jeszcze powinienem poczekać przynajmniej z dziesięć minut.
Dobra, pozwólcie, że skończę już w domu przy lepszym świetle. I teraz tutaj macie ten rezultat końcowy. Filmik też jest nagrywany kamerką sportową, więc jeśli chodzi o ostrość, to szału nie będzie. Ale no widzicie, jak to wygląda. Jeśli chodzi o ten produkt Akemi, no to jest fajna sprawa. Yy, ogólnie nie polecam go osobom, które nie są gdzieś tam zaawansowane, jeśli chodzi o glazurnictwo, tylko gdzieś teraz sobie chcą zacząć z tym przygodę. Yy, różnica między fugą epoksydową a tym to jest to, że to jest bardzo sztywne i twarde. Fuga epoksydowa jest taka bardziej giętka, nawet tam sprawdzałem, że po kilku dniach w pudełku ona jeszcze była taka dosyć giętka, więc ona tą sprężystość jakby zachowuje, a to jest sztywne, to jest po prostu jak kamień i to sobie zeszlifujecie, możecie nadać formę temu, więc ogólnie bardzo ciekawa rzecz, jeśli chodzi o robienie narożników. Także jak macie jakieś tego typu rzeczy do zrobienia albo umywalki, to szczerze polecam. Ja dosyć często to używam i ten produkt naprawdę bardzo, bardzo lubię. I na Allegro sobie go znajdziecie, tam go możecie kupić. I poza tym macie do niego też różne barwniki z tej samej firmy Akemi. Po prostu sobie wtedy bierzecie barwniki i kombinujecie sobie kolor i jak sobie ten kolor już skombinujecie, no to wtedy możecie sobie te narożniki robić. No i też macie tą opcję, że kontrolujecie sobie, jak szybko on ma zastygać, nie? Bo tam jest od dwóch procent w górę, mm, jeśli chodzi o utwardzacz. Czym więcej dacie, tym szybciej on y, będzie robił reakcję. No też musicie uważać, bo jak to będzie gdzieś na słońcu albo w jakimś takim miejscu, gdzie będzie ciepły wiaterek, wiatr, no to to jeszcze przyspieszy tą reakcję i jeszcze szybciej wam to złapie. Także jak to wam się przydało, no to bardzo się cieszę, a tymczasem życzę wam wszystkiego dobrego.